Ready?
Jest.
O, jak poszedł.
Poleciałeś dalej?
No.
Co ty gadasz? Na streamie muszę zobaczyć.
No zobacz.
Kurwa magia to jest.
O kurwa, ty, jakie jajo.
No kurwa. No co jest? O, widzicie? <laughs> Mamy ich! Mamy ich! Oszukali! Oszukali! Mamy ich!
Wszystko usłyszy, no i teraz chyba goodbye Szpero. Oj, Scream, małe problemy. Szpero! Szpero wygrywa tę rundę!
To było nieprawdopodobne, ależ błąd Screama.
No i to mi zodszotuj, złośnica, coś takiego.
Wcelowana WP jest.
No kurwa!
Smok na maina. I palak na żółty. Ja patrzę żółty.
Podjeżdża.
Dziękuję.
Bez.
Ty
Ja dole, ale...
Widzimy, że jest jednak kontrola tego mida, także mamy pojedynek. To jest paczka, także tutaj na MMM z 50 sekund, ale ciężka sytuacja. Kozik widzimy już przekraca, impuls również. Poka dupę. Czy jeśli mężczyzna goli sobie dupę, to czy jest gejem? Jeśli mężczyzna sprząta swój dom, to oczekuje wizyty.
Kurwa! Spaliłem się!
Nawet gadka już nie jest
Dzisiaj to jest to zmęczenie, no bo to jest to zmęczenie, cholera jasna. I teraz nie mam z czego gadać, jak przegrywam, kurde, 8-14, no.
A sam nie miałem co gadać, się zastanawiam, co mówić.
No przecież jak to nie wchodzi? Dobrze, to pierwszą mapę grałem, to chociaż odcinek na YouTube będzie dobry.
Ale to dzida. Kurwa.
Za BS-em.
Ej, w BS-ie!
Co ty, Izak?
Kurde, bo skończyło mi się ammo!
Ten drugi.
Ten drugi, Piotruś.
Drugi jakiś? No nie no!
Nazywasz?
Aha.
No już widzicie? Dwóch Piotrków troluje, kurwa.
Dobra, nie gram.
Za dwóch Piotrków. Robisz to.
I'm doing it.
No ham!
My family.
Piotrek.
Wojtek, bo ja tu skaczę, uważaj. Wojtek!
No kurwa! Co to kurwa?
Wchodź, Wojtek, wchodź szybko.
No nie, no po co to?
Chowasz się tam, ale ja na doświadczenie! Pyk, cyk, wychylam, strzelam. Twoja ulubiona pozycja. 3-1, ucieka ci ten zawodnik, ucieka. Już chyba będzie 2-1 w mapach, nie zdoła go dogonić. Co dalej? Kutabano.
Kurwa, co to było? <laughs> Zawał. Czekaj.
Samochód.
No, boosted gala.
Kapizak, nie wychodź.
Dawaj.
Do końca, przedłuż to. Kurde. Trzeba było na czas, no.
<laughs> XD. What?
Jest plecy!
Cieniu! Nie widziałem go, zszedł dół.
Mola masz.
No, nie widziałem go, kurwa!
Prefire'y mi strzelasz, kurde.
No i co?
Co ty, całujesz bicki teraz? Czy co to było? <laughs> No nie. Nie no, proszę. Nie no, poznałem tego smoka, nie? Też to robię czasem.
Zamykam to, bo zabawy się zaczął jakiś ust.
Cztery rundy. Stary, jak to przewalisz, ale cię wyśmieją, nie? Ale będzie, kurde, unsubów, nie?
Ani razu tu nie wygrałeś rundy.
Nie!
Fajna, nie? Przynajmniej nigdy nie rzuci. Mi się tam podoba. Co powiecie?
Nie przejdzie ci, nie przejdzie ci. Schowaj się, nie wychylaj. Na pakę smoke. Broni.
Nie, nie sądzę.
No co?
Aha.
No przecież...
Ej, serio, kurwa?
No takie lagi. No.